Szukamy jajek. O. Jest jedno. Kura. Pokaż, masz jajko? Nie ma jajka. Nie ma jajka. A ty masz jajko? Nie ma jajka. Zaraz zobaczymy. O, o. Pokaż, pokaż. Nie ma jajka. Właź na grzędę. Na grzędę właź. O. Właź na grzędę. Jaja znosić. No. No może jajko masz, co? O, o, o. O. Jaka nerwowa. Daj jajko. Daj jajko. Jajko daj.
Dawaj jajo.
Daj jajko.
Cie, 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 cie.
Daj jajko.
Już szybko, nie.
<laughs> Nie dasz jajka? Pokaż. O. Zabierzemy jajko ci tego. Nie ma. O. Takie jajko.